Trwa 18. edycja Mastercard OFF Camera i moim gościem jest gwiazda, jedna z gwiazd tego festiwalu, Aleksandra Hamkało.
Dzień dobry.
Bardzo mi miło, że przyjęłaś zaproszenie do naszego studia. Słuchaj, jedna rzecz nas, dwie co najmniej nas łączą. No po pierwsze to widać, że jesteśmy kręciołki, kręcone włosy.
Mhm.
A druga, jesteśmy obie pierwszy raz na tym festiwalu. Jak twoje pierwsze wrażenia?
No i jeszcze trzecia, że jesteśmy z Wrocławia.
A że jesteśmy z Wrocławia, tak, to prawda.
Jak moje pierwsze wrażenia? Super jest, jestem bardzo szczęśliwa, że tu jestem. Myślę, że jestem odpowiednim człowiekiem na odpowiednim miejscu, ponieważ kino niezależne wbrew pozorom, ponieważ od strony zawodowej raczej kino komercyjne sobie mnie przytuliło, może nawet troszkę za mocno momentami, ale rzeczywiście z tym chyba jestem najbardziej kojarzona, ale jest z kolei jako widzka jestem absolutną maniakalną fanką kina niezależnego i jak najmniej popularnego, komercyjnego i tak.
No to w takim razie jakim cudem ty tutaj do tej pory nie byłaś? Przecież generalnie rzecz biorąc z Krakowem jesteś poniekąd związana, chociażby poprzez tatę. Mieszkałaś z nim w akademiku, w szkole aktorskiej, jak miałaś roczek.
Tak, to prawda. Tak, od roku do trzeciego roku życia mieszkałam rzeczywiście w Krakowie, oczywiście tego nie pamiętam, w Akademiku Szkoły Teatralnej, bo w tym czasie mój tato akurat tę szkołę kończył. Ale to chyba jest na tyle moich powiązań z Krakowem, więc no mam taki jeden festiwal, na który jeżdżę bardzo wiernie od bardzo wielu lat co roku, a jako że jestem mamą i pracuję i mam też dużo różnych innych zainteresowań, to jakoś nigdy nie wystarczyło mi czasu, nie wpadłam na ten pomysł. Dlatego bardzo, bardzo, bardzo się cieszę z tego zaproszenia w tym roku i mam nadzieję, że to nie będzie mój ostatni raz, a być może przyjadę z jakimś swoim filmem niedługo.
Oj, no bardzo Ci tego życzę, absolutnie. Tym bardziej, że mam wrażenie, że taki twój pierwszy wielki projekt, mówię tu o Big Love, no to raczej było bardziej kino niezależne niż zależne.
Mhm.
Tak, może kino środka?
To było kino robione przez dużych producentów, którzy potem się trochę do niego nie przyznawali, ale wyprodukowali później kilka filmów, które były bardzo już dużymi filmami, więc chyba nie nazwałabym do końca tego kinem niezależnym.
Mhm.
Teraz robię film, który jest naprawdę kinem niezależnym.
To mając nadzieję, że on będzie w przyszłym roku na Off Camera, czy możemy coś zdradzić o nim?
Zobaczymy. Słuchaj, tak, coś tam możemy zdradzić. Jest to projekt produkowany i reżyserowany i napisany przez jedną osobę, Macieja Hydra. Maciej Hydr jest absolutnym pasjonatem kina i jego serce do robienia filmów jest niepowtarzalne. Jest to historia z lat 70., która dzieje się w Bydgoszczy. Jest to kino gatunkowe. No jest to nasz jeden chyba z nielicznych polskich filmów noir będzie. A ja
No to tym bardziej myślę, że Off Camera go przytuli w przyszłym roku.
Kurczę, no zobaczymy, wiesz, jeszcze nie wiemy, jak nam wyjdzie, bo jesteśmy w połowie zdjęć tak naprawdę, więc wiesz, żeby nie zapeszać.
Okej.
Ale ja mam wrażenie, że zataczam jakieś takie koło po jakichś 11 czy 12 latach pracy w zawodzie. Od femme fatale małolatki po femme fatale już dojrzałą kobietę. I strasznie się z tego cieszę, szczerze mówiąc.
To bardzo ciekawy musi być portret w ogóle dla aktorki granie kobiety femme fatale, bo to jest dużo do grania, bo ona jednocześnie dobra, jednocześnie zła, jednocześnie kokieteryjna, ale jednocześnie myślę, że tak, wręcz bojąca się czegoś.
Niedostępna. Owszem. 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 Aż się, patrz, jak to powiedziałaś, to aż się nie mogę doczekać, jak nam wyszło. <laughs> Słuchaj, no dobra, już koniec o tym. Zobaczymy, wiesz, bo wiesz, zapowiadam, zapowiadam. Tfu, tfu, tfu.
<laughs> Odpukać w niemalowane. W takim razie trzymamy kciuki za projekt. Ale słuchaj, tutaj mówisz, że reżyser jest pasjonatem kina. No na OFFA przyjeżdżają raczej sami pasjonaci kina, więc no jesteś tutaj przez cały festiwal, więc jesteś tą pasjonatką kina. Ale OFF jest wyjątkowym festiwalem pod tym względem, że to nie jest tylko spotkanie po prostu widzów pasjonujących się kinem i mogących popatrzeć na swoich ulubionych aktorów i ich dokonania.
Jestem.
Ale to też jest festiwal, gdzie się spotyka branża. To też są branżowe spotkania.
To prawda.
Więc jestem ciekawa, czy dla Ciebie teraz, przez ten moment, jaki tutaj jesteś, okej, to jest krótki moment, ale jednak już tu jesteś.
Mhm.
Czy na ten moment dla Ciebie OFF jest bardziej spotkaniem z widzem, czy z branżą? Czy to jest coś pomiędzy i tutaj, i tutaj czerpiesz coś dla siebie?
Słuchaj, no dla mnie z widzem nie, no bo nie jestem tutaj w tym roku z żadnym swoim filmem, więc nie mogę jakby tego...
No ale słuchaj, można Cię spotkać wszędzie.
To prawda.
W Mocku <laughs> chociażby.
W Mocaku.
W Mocaku, przepraszam. Nie jestem z Krakowa, proszę Państwa, proszę mi wybaczyć.
<laughs> Tak, dzisiaj byłam rzeczywiście w Mocaku. Zawsze jak jestem w Krakowie, to obowiązkowo muszę zaliczyć wizytę w Mocaku. Jest to rzeczywiście spotkanie branży, co mnie też, wiesz co, jestem tu od wczoraj dopiero, więc to jest takie trochę pytanie, No może nie podchwytliwe, ale muszę zebrać doświadczenia i je mocno skumulować. Rzeczywiście fajne jest to, że są te spotkania industry, że są te spotkania dla przykład dla scenarzystów i fajnie by było, gdyby były spotkania dla aktorów. Kurczę, nie było mnie przez cały zeszły tydzień, ale chyba nie było czegoś takiego, nie?
Mhm.
Nie wiem, czy było coś takiego w programie.
Nie.
No, to jest fajne. Ja jestem... Słuchaj, jestem taka trochę nieśmiała, jeśli chodzi o branżę. Ja się tak nie znam z ludźmi. Ja nie jestem, wiesz, ja nie jestem taką lwicą salonową i ja tak wcale...
Piękne określenie, lwica salonowa.
No, nie, naprawdę. Ja mam ten wytrych, że jestem po prostu z jednym mężczyzną od wielu lat, a on jest też z branży artystycznej, ale z muzycznej. Ja się tam tak trochę bardziej zaczepiłam.
Okej.
<laughs> Więc nie, wiesz co, bardzo się cieszę, jak spotykam kolegów, znajomych z planu, aktorów. Bardzo się cieszę, że Ania Szymańczyk dzisiaj przyjechała, już widziałam u niej na Instagramie, już do niej pisałam i cieszę się, że się spotkamy. Wiem, że się z Mateuszem Janickim spotkamy też wieczorem, z Kasią Zawadzką też już się widziałyśmy, ale ja na przykład nie wiem, jak wyglądają producenci.
No to słuchaj, off camera idealne miejsce, by się tego dowiedzieć.
Dowiedzieć.
<laughs>
Ale oni nie mają tych karteczek takich jak Marilyn Monroe, <laughs> Mona Lisa.
Tak. To prawda.
Nie mają, powinni mieć. Ja wyprodukowałem coś tam. <laughs>
To prawda. Słuchaj, ja myślę, że jak trochę tutaj pobędziesz, to coś ci się uda jednak kogoś rozpoznać. Off zresztą, no to nie są offowi ludzie tylko i wyłącznie, że tak powiem.
Dobrze.
To są naprawdę poważne osoby, które fajne filmy robią. Zresztą, no, gdzie tu daleko szukać. Wczoraj na bankiecie miałam okazję spotkać się z producentem, który produkował Dziewczynę z igłą. No to czego my chcemy więcej?
Upsi Daisy. Bardzo dobry film.
Bardzo dobry film, tak, jak najbardziej. Ale słuchaj, wracając do stricte offowych filmów, bo wiem, rozmawiając przed naszym wywiadem chwilę z tobą, że już miałaś okazję coś tutaj zobaczyć.
Mhm.
Co to było i jakie wrażenia po seansie?
Tak, tak. Widziałam wczoraj film Across the Sea o imigrantach w Marsylii i bardzo mi się podobał. Dałam mu ósemeczkę na Filmwebie. No bo po pierwsze temat jest niezwykle aktualny i dotykający też nas wszystkich, całą Europę, ale był też podany w taki bardzo subtelny sposób. Czyli to, czego ja na przykład Nie do końca lubię w kinie amerykańskim takim dramatycznym, to jest naddawanie emocji. W sensie dociąganie sytuacji do jakiejś już takiej skali, wjeżdżanie na czerwone emocjonalnie.
Ekstremum. Mhm.
Jakby okej, to są takie trochę aktorskie popisówki. Wiadomo, że każdy aktor się lubi rozpruć troszkę od czasu do czasu. To jest miłe, ale ja nie do końca to lubię w kinie. Wolę, kiedy emocje czasem pozostają trochę niedopowiedziane i to był właśnie taki film, który opowiadał o bardzo dramatycznych sytuacjach, który pokazywał niezwykłą złożoność tych okoliczności imigrancko-lokalnych w tej Marsylii, która wiadomo, że pod tym względem jest tyglem, ale nie dramatyzował tego za bardzo. Świetna główna rola w ogóle człowieka, wiesz, wyjętego spod ziemi, bo to był debiut, a mężczyzna jest dorosłym mężczyzną, a nie dzieckiem. Fajni aktorzy na drugich planach, też zupełnie nieznani i nieograni. Tak, bardzo byłam zadowolona z tego swojego pierwszego seansu. Dzisiaj mam już 2, a na jutro planuję 3.
O, no to bardzo proszę, na co się warto wybrać na OFFie?
Więc mam nadzieję, że wycisnę to jak cytrynę te moje 3 dni.
Co planujesz na OFFie?
W sobotę mam 3 filmy i się bardzo na nie cieszę. Pierwszy to jest Rabia. To jest coś o Syrii.
Mhm.
Drugie to jest Światełko w tunelu. Kelly O'Sullivan.
Mhm.
Ona już coś zrobiła. A, Świętą Frances.
Mhm.
Tak, widziałam, podobała mi się, więc jestem bardzo ciekawa, co to będzie. A wieczorem na Mamiferę. I to jest chyba francuskie jakieś kino. Tak.
No i jak widać, mamy ogromny tutaj wachlarz możliwości, więc moje pytanie jest, bo ja uważam, że są potrzebne takie inicjatywy. Dlaczego uważasz, że takie inicjatywy jak Off Camera, no, festiwal kina niezależnego tak naprawdę, gdzie nie każdy widz chętnie ogląda to kino niezależne, bo jest troszeczkę trudniejsze niż to komercyjne, trochę trzeba bardziej pomyśleć.
No. Nie jest tak bardzo dostępne. No.
Dlaczego takie inicjatywy jak Off Camera są ważne według Ciebie?
No, bo to, co dzieje się tutaj, jest tak naprawdę sztuką. No, bo sztuka jest po to, żeby móc pokazywać wszystkie emocje, a nie tylko te, które się dobrze sprzedają.
To
No, kino niezależne jest po to, żeby Żeby widz miał dostęp do rzeczy, które nie zawsze są uniwersalne, nie zawsze dotyczą większości, nie zawsze są wygodne dla na przykład wielkich platform, osób, które inwestują w to, żeby filmy były widziane.
Czas, pieniądze.
A to jest prawdziwa sztuka. To sztuką jest to, co dotyka, to, co sprawia, że możemy spojrzeć na świat na nowo, a nie, że patrzymy na jeden ten sam sztampowy wzorzec scenariusza, w który tylko wkładane są nowe gwiazdy i nowe okoliczności, a tak naprawdę oglądamy w kółko tę samą historię. Ja tego szukam w kinie jako widzka. Nowych doświadczeń.
Mhm. A czy kino według Ciebie może też nas terapeutyzować? Bo tutaj w tym roku mam szczerze mówiąc takie wrażenie, że mamy kilka tytułów, które pokazują, że może otwierać dyskusję i można terapeutyzować, chociażby film Światło czuła, gdzie główna bohaterka jest osobą niewidomą, chociażby debiutujący na tym festiwalu Życie dla początkujących, gdzie można się śmiać, że mamy polską odpowiedź na Zmierzch, bo mamy polski film o wampirach, ale to nie jest o wampirach, tylko to jest, słuchaj, o potrzebie poczucia się sprawczym.
Kurczę, straszny dylemat mam. Okej.
A to kino, siedzenie w tym kinie offowym, off camera, daje widzom, mam wrażenie, bezpieczną przestrzeń do przeżycia tych emocji i powiedzenia sobie, okej, widzę siebie tutaj.
Czy może kino terapeutyzować? Myślę, że może nas zaprowadzić na terapię. Wiesz, rozmawiasz z osobą, która jest w terapii wiele lat swojego życia spędziła i od zawsze też kocha kino, więc wiem coś w tym temacie. Słuchaj, nie, wydaje mi się, że kino nie może zakończyć twojej terapii, ale jak najbardziej może ją rozpocząć.
Okej.
No bo już jakby terapia sama w sobie potrzebuje jednak dosyć konkretnych pytań i szpilek włożonych w odpowiednie miejsca, ale jak najbardziej, ale ja miałam bardzo wiele takich doświadczeń w życiu, w których kino pokazywało mi miejsca, które bolą.
Jasne. Ale może być fajnym uzupełnieniem. Okej.
I nagle okazywało się, że innych aż tak nie bolą, a mnie owszem.
Mhm.
I to jest terapeutyczne. Znaczy to jeśli usiądziesz i zastanowisz się nad tym, to jest terapeutyczne. Bo kino samo w sobie nic ci nie zrobi, jeżeli ty nie otworzysz przed nim głowy i czegoś, co cię triggeruje, złości, boli,
Mhm.
Nie dasz tam swojej uwagi. To no, ci nic nie zrobi. Musisz. Kino offowe też wymaga więcej pracy. Wymaga większego skupienia, wymaga większego wysiłku do tego, żeby być zrozumianym, bo czasami też jego forma jest trudniejsza niż kina popularnego, więc no też jest po prostu odrobinę bardziej wymagające, ale no jakby znowu, no, bo to jest sztuka, nie?
Mhm, tak, dokładnie. Zastanawiałam się, czy zadać Ci to pytanie, ale ponieważ cały czas odkąd usłyszałam Twoją odpowiedź, to mam je w głowie, to je zadam. Będąc na OFFie, udzieliłaś dzisiaj wywiadu Maxowi w ramach Halo tu Polsat i tam w swojej wypowiedzi, jednej ze swoich wypowiedzi, zresztą tutaj też to powiedziałaś w naszej rozmowie, ale już użyłaś innego określenia.
Mhm.
A tam w tamtej rozmowie powiedziałaś, że kino niezależne to jest twój vibe, choć bardziej cię przytuliło kino zależne. Jestem bardzo ciekawa,
No, pytaj, pytaj.
jak rozróżniasz, czym jest to kino offowe dla ciebie, a czym jest to kino zależne właśnie? Jaka to jest różnica?
Kino, jaka jest różnica? No wydaje mi się, że różnica jest w szatanie naszego świata, czyli pieniądzach. Tak. Kino niezależne nie jest kinem stricte nastawionym na zysk. Wydaje mi się, że to jest ta różnica.
Czyli jest nastawione dla sztuki.
Na sztukę, no.
Na sztukę. Jaka to jest, proszę Państwa, w ogóle piękna puenta dla naszej rozmowy, dlatego że no po to ten off jest, żeby dawać głos wszystkim, a nie tylko tym wielkim.
No super, tak się cieszę.
<laughs>
Po raz trzeci, tak się cieszę, że jestem tu w końcu. To powinnam tu być już dawno.
Powinnaś. Zapraszamy Cię na kolejny rok. Od razu, ja już Cię od razu, nawet jakby to nie było ze mną, ja Cię od razu zapraszam na następny rok również do naszego studia. Mam nadzieję, że będziemy dalej z offem grać.
Bardzo się cieszę. A ja liczę na to, że może przywiozę coś swojego. A nawet jak nie.
No słuchaj, no już tak nas zaciekawiłaś tym filmem Femme Fatale, że no ja myślę, że
Czy tutaj jest miejsce na kino gatunkowe? Myślisz, że jest? Jest! Idę dzisiaj na tajwański thriller. No to jak?
no absolutnie, że na offie jest miejsce na wszystko. Tu nie ma wykluczenia, moja droga.
Oprócz Marvela.
<laughs>
<laughs>
Oj, nie wiem, proszę Państwa, czy nie będziemy musieli to wyciąć, bo jak nas Marvel przyłapie, to będzie ciężko.
Dojedzie. To
Niemniej, proszę Państwa, moim, waszym, naszym gościem była Aleksandra Hamkało.
dziękuję.
Zapraszamy, moi drodzy, do śledzenia naszych informacji offowych w naszym serwisie i w ogóle do zaobserwowania nas w social mediach. Interia Film, Świat Seriali. Zapraszam, Martyna Janasik.